Cześć! Dziś witamy Was ze Szwajcarii, z Genewy, z największego szwajcarskiego jeziora. Jak ono się nazywa poprawnie?
Lac Léman.
Okej, dobra, dzięki. No, także jesteśmy tutaj nad tym pięknym jeziorem i do Was nagrywamy. Dzisiaj będziemy mówić o niezwykle ciekawym efekcie Zenona. Dlaczego ciekawy? No bo w pewnym sensie może sugerować możliwość zatrzymywania czasu, przynajmniej w mojej interpretacji. No, fizycy pewnie będą się z tego śmiać, ale w mojej interpretacji no jest to coś naprawdę ciekawego. No. Powiedz mi, skąd się w ogóle ten efekt Zenona wziął w fizyce? Jakby, no właśnie, dlaczego tak się nazywa właśnie, tak?
Dlaczego się tak nazywa w ogóle? No, Nazwa się bierze ze starożytnej Grecji jeszcze, gdzie był taki filozof Zenon z Elei. I no, on był uczniem Parmenidesa. I chciał pokazać, że nasza koncepcja ruchu, zmiany czasu, no, może prowadzić do różnych paradoksalnych takich refleksji. No, wymyślił serię paradoksów, które właśnie miały słuchaczy wprowadzać w zdumienie. No i jednym z takich paradoksów był paradoks strzały. Polegało to na tym, że Zenon zauważył, że w sumie jeżeli taka strzała, która leci, prawda, no z punktu A do punktu B, jeżeli jakby zaobserwować ją tak klatka po klatce, prawda, powiedzmy sekunda po sekundzie, no to w pierwszej sekundzie, jak ją zatrzymamy, no to strzała jest nieruchoma, prawda? Jak ją w drugiej sekundzie zatrzymamy, to znowu jest nieruchoma. I w zasadzie jakby te klatki tak mnożyć w nieskończoność, no bo tam właśnie te paradoksy wynikają z użycia nieskończoności, no to wydaje się, że strzała w każdej sekundzie czy mikrosekundzie jest nieruchoma, czyli gdzie tutaj jest ruch, prawda? Nie ma ruchu. No i stąd nazwa paradoksu Zenona. Natomiast no, w fizyce kwantowej w pewnym sensie odnajdujemy coś takiego podobnego do tego paradoksu. Mianowicie, tak w dwóch słowach mówiąc, polega to na tym, że jak wiecie, bo już oglądacie nas od dłuższego czasu, obserwacja w fizyce kwantowej jest czymś bardzo szczególnym. Pomiar, obserwacja wpływa na funkcję falową. W tej interpretacji takiej najbardziej, powiedzmy, klasycznej, czyli kopenhaskiej, doprowadza do kolapsu, tak zwanego kolapsu funkcji falowej, <clears throat> czyli ma bardzo bezpośredni wpływ na stan kwantowy. No i co się okazuje? Że jeżeli obserwujemy jakiś obiekt i te obserwacje nasze powtarzamy dość często, to nawet jeżeli ten obiekt miał, powiedzmy, zmienić, czy normalnie zmienia swój stan pomiędzy stanem A właśnie a stanem B, to ta nasza obserwacja, ta nasza częsta obserwacja spowalnia tą zmianę z tego stanu A do stanu B.
Mhm.
Nawet wręcz czasami prawie, że ją zatrzymuje. No i stąd wziął się ten efekt Zenona w fizyce kwantowej.
O, to jest niesamowite, faktycznie. No, powiem wam, że jak się dowiedziałam o tym efekcie, to od razu mnie to zainspirowało do różnych przemyśleń, też tutaj takich psychologicznych. Na przykład jak w terapii za bardzo kontrolujemy proces i jakby za bardzo tutaj się skupiamy na tych etapach procesu i tak dalej, no to w pewnym sensie zatrzymujemy to wszystko, zatrzymujemy ten efekt tych zmian po prostu. Bo to nie może tak płynąć swobodnie, tylko się zatrzymuje, po prostu ruminujemy nad tym wszystkim i te zmiany nie mogą tak płynnie zachodzić, nie? Takie mi przyszły do głowy właśnie rzeczy.
Zamrażamy to jakby. Mhm.
Zamrażamy to dokładnie poprzez właśnie takie uporczywe przypatrywanie się tym procesom, jak to idzie, czy to wszystko się posuwa do przodu, czy są te zmiany, wypatrywanie tego wszystkiego. Tak samo jest w manifestacji. Na przykład często właśnie na grupach Neville'a Goddarda mówi się, żeby cały czas nie sprawdzać postępów tej manifestacji, nie? Czy na przykład coś tam sobie wyobrażamy i cały czas sprawdzamy, czy to się wydarza w rzeczywistości zewnętrznej, czy wypatrujemy tych zmian non-stop, tak? I obserwujemy to. No i właśnie na grupach Neville'a uczy się, że to jest tak jakby rozgrzebywanie ziarnka, które zostało zakopane, my to rozgrzebujemy i ono nie może rosnąć po prostu. Więc jak my tak cały czas kontrolujemy, no to wiadomo, dla umysłu ludzkiego manifestacja jest czymś takim niewiarygodnym. Więc jeżeli my cały czas coś kontrolujemy, no to to się nie może jakby naturalnie po prostu wydarzać, bo to będzie dla nas zbyt mało prawdopodobne, tak? Chociażby. Więc tutaj mi się też kojarzy właśnie, że ten efekt Zenona <laughs> w manifestacji, taka analogia mi przyszła do głowy.
No bardzo ciekawa analogia, no bo rzeczywiście mnie, wiesz, ciebie zaskoczyło, jak poznałaś ten efekt. No ja muszę powiedzieć, że mnie też. Bo ten efekt kwantowy Zenona, z tym, że jesteśmy w stanie za pomocą ciągłych pomiarów rzeczywiście spowolnić, prawie że zatrzymać jakąś zmianę stanu kwantowego, no wydała mi się takim no niesamowitym jakby rzeczywiście dowodem na to, że ten pomiar, ta obserwacja faktycznie coś w rodzaju takiego no kolapsu robi, to znaczy no, to jest trochę tak, jakbyśmy resetowali zegar, tak? Czyli mamy powiedzmy ustawiony zegar, że dajmy na to w ciągu minuty no właśnie ten stan się zmieni ze stanu A na stan B. W ciągu minuty, ale nie wiemy, w którym momencie, tak? Oczywiście może na samym początku się zmienić, ale no jak ma całą minutę, no to zwykle jest mała szansa, że od razu się zmieni, tak? No wykorzysta jakąś część czasu zwykle, żeby przejść ze stanu A do stanu B.
Jasne. Tak.
No i w momencie, jak my robimy ten pomiar, no bo w fizyce kwantowej, no obserwacja, tak, jest pomiarem.
Mhm.
To trochę, prawda, jest co innego niż właśnie w jakichś teoriach duchowych, w medytacjach i tak dalej, ale to o tym może też porozmawiamy. Natomiast no, niewątpliwie w fizyce kwantowej obserwacja jest pomiarem. To my jakby resetujemy ten zegar. Tak? Czyli jakby znowu rozpoczynamy od początku tą minutę. No i w końcu oczywiście zdarzy się tak, że no nie zdążymy na tyle szybko zresetować go, żeby ta zmiana nie zaszła i w końcu ta zmiana pewnie zajdzie. Ale jesteśmy w stanie wydłużyć i to jakby eksperymenty pokazują, że chyba w latach 90. był taki pionierski eksperyment z atomami tam Berkelu, czy w każdym razie, że tam atom był w stanie energii wzbudzonej i przechodził po jakimś czasie do stanu energii no, podstawowej, tak zwanej.
Mhm.
No, zmieniał stany energii swoje w każdym razie. Ale w momencie, jak zaczęliśmy go obserwować często, czyli no, wysłaliśmy tam wiązkę, prawda, światła, impuls światła, to się okazywało, że to przejście zachodziło dużo, dużo wolniej. I to jest no, naprawdę bardzo, bardzo ciekawy efekt. Także, no, a tak jak mówisz, no, może mieć też różne ciekawe, inspirujące analogie w duchowości, tak? Czy w psychologii, tak jak mówiłaś, tak?
Tak. Tak, bo teraz jak o tym mówisz, o tym zatrzymywaniu zmian, jak się je obserwuje, to też mi przyszło do głowy właśnie a propos manifestacji. Powiedzmy, że chcemy sobie rozpuścić, nie wiem, guza na ręce, tak? Jeżeli będziemy się na niego gapić cały czas, robiąc manifestację, no to nasz umysł gdzieś tam nie uwierzy w to, że on się jest w stanie rozpuścić, nie? A natomiast jeżeli powiemy sobie, że stopniowo on znika każdego dnia, staje się coraz mniejszy, to jest dużo takich przypadków, kiedy się tak dzieje. Ja osobiście też miałam taki przypadek, chociaż mi się udało to w 15 minut zrobić, że rozpuścić podczas medytacji, ale też nie gapiłam się na tego guza, prawda? Podobnie jak miałam pod oczami worki, to też nie gapiłam się codziennie w lustro, manifestując, żeby one zniknęły i nie patrzyłam, nie? Czy one już znikają, czy się zmniejszają i tak dalej, bo to autentycznie zatrzymuje manifestację, słuchajcie. Można to sobie gadać, analogie i tak dalej, ale ja gdzieś też przez doświadczenie swoje po prostu mówię, że ten efekt Zenona naprawdę tak jakby tutaj działa też i w kontekście manifestacji. A natomiast jeżeli spojrzymy, nie wiem, po miesiącu dopiero w lustro, w sensie, no wiadomo, że patrzymy i tak w lustro, ale żeby się nie skupiać na tych workach, powiedzmy, jak manifestujemy, nie? Że mamy te worki, <laughs> to po prostu jak po miesiącu dopiero zauważymy, spojrzymy się, o kurczę, faktycznie one się zmniejszyły, albo ktoś z naszych znajomych nam powie, że młodziej wyglądamy, tak było w moim przypadku na przykład, nie? Także ta obserwacja faktycznie tak jakby zatrzymuje proces, słuchajcie, no naprawdę. Ja też myślę, jak praktycznie zastosować ten efekt Zenona w psychologii na przykład, albo w codziennym życiu. No to przychodzi mi na myśl, że na przykład Coś jakby w kontraście do efektu Zenona, czyli przeciwieństwo jakby do efektu Zenona, na przykład techniki mindfulness są zalecane, nie? Że jeżeli obserwujemy, pozwalamy sobie obserwować nasze myśli bez kontroli ich, ponieważ jeszcze tutaj dodam, że nadmierna kontrola myśli, jeżeli próbujemy się pozbyć jakichś myśli, które są dla nas natarczywe, tak, natrętne i my o nich cały czas myślimy i próbujemy się ich pozbyć, nie chcemy ich, to one się jeszcze bardziej nasilają, czyli znowu zatrzymujemy, tak? Natomiast jak w mindfulness pozwolimy im przepływać, obserwując je tylko, ale już jakby nie zatrzymując się i nie skupiając tutaj uwagi, emocji, energii, no to one po prostu się gdzieś rozpływają. Tak jak się mówi, zaakceptuj. Spróbuj zaakceptować, pozwól przepływać tym myślom, tym uczuciom i one się gdzieś rozpływają. Ale to wiecie na pewno z praktyki, wiele osób na pewno praktykuje mindfulness, więc wiecie, że to faktycznie tak działa, nie? I to tak od razu mi przyszedł na myśl ten efekt Zenona, że to może jest wyjaśnienie właśnie, że jakby w kontraście, w przeciwieństwie do tego efektu, żeby właśnie tak zadziałać.
Znaczy, to jest piękna analogia, ale to nie, wydaje mi się nie w przeciwieństwie do, bo tu jest właśnie problem, to dokładnie jakby efekt Zenona, jakby przeniesiony tak metaforycznie do medytacji, bo tu jest kwestia z tą obserwacją, prawda? Obserwacja co innego znaczy dla fizyka, w szczególności fizyka kwantowego, a co innego powiedzmy no, dla psychologa czy dla człowieka, który praktykuje jakieś duchowe praktyki właśnie, bo w fizyce obserwacja i pomiar to jest to samo właściwie, tak? To można używać zamiennie. Natomiast tego, co ja rozumiem, jak tutaj <clears throat> nawiązałeś do mindfulness, tak? To ta obserwacja mindfulnessowa to jest właściwie jednak brak pomiaru, tak? Że pozwalasz przepływać rzeczom. Co prawda obserwujesz, ale jakby nie wchodzisz w interakcję.
Tak, dokładnie.
No, w fizyce po prostu się nie da obserwować bez wchodzenia w interakcję, tak? Jeżeli obserwujemy jakiś obiekt, no nawet tak po prostu wzrokiem, czy przez mikroskop, czy przez teleskop optycznie, no to co musi być? No musi jakiś foton najpierw uderzyć w ten obiekt, odbić się od niego i no wlecieć do naszego przyrządu pomiarowego, do naszego oka. Więc musi jakaś interakcja zaistnieć, inaczej nie zaobserwujemy tego, prawda?
Tak.
Natomiast tutaj w medytacji, no to ta obserwacja, prawda, tak jakby idealistycznie może być uznana za nieingerującą w dany układ, tak? Więc jak powiedziałeś, że to jest odwrotnie do efektu Zenona, wydaje mi się, że to jest jak najbardziej w duchu efektu Zenona, prawda?
Tak, tak, ale chodziło mi o to, że my właśnie poprzez to, że nie zatrzymujemy się, nie?
Tylko...
No bo efekt Zenona mówi o tym zatrzymywaniu, czyli obserwacji i zatrzymywaniu tego, nie?
Tak. Aha, w tym sensie, że odwracamy je w tym sensie, rozumiem, okej.
Tak, że odwracamy go na tej zasadzie, że pozwalamy przepływać bez właśnie przypatrywania się takiego natarczywego, powiedzmy, nie?
Mhm. Także nie chcemy zamrażać tej negatywnej sytuacji.
Bez analizowania. Tak, dlatego ona sobie po prostu płynie wtedy, nie?
Chcemy, żeby ona się... Mhm. Jasne.
No i dlatego na przykład też w naukach duchowych zaleca się często, nie tylko w naukach duchowych, w psychologii też odpuszczenie, bo jeżeli my na przykład, nie wiem, czegoś bardzo pragniemy i ciśniemy i kontrolujemy, czy to się dzieje, czy nie, nawet powiedzmy, nie wiem, w relacjach międzyludzkich, nie, czy w związkach, jeżeli cały czas będziemy kontrolować, czy tutaj, nie wiem, partner spełnia nasze oczekiwania, czy ta relacja na pewno jest dla nas dobra, czy idzie w dobrą stronę, czy ma szansę przetrwać i tak dalej, no to my w tym momencie jakby wprowadzamy napięcie, ale też i w ogóle zatrzymujemy ten proces, to nie może swobodnie płynąć, nie? Dlatego takie ważne jest właśnie to, żeby odpuścić kontrolę <laughs> i żeby w ogóle nauczyć się tego odpuszczania i płynięcia z życiem w duchu Eckharta Tolle po prostu, żeby skupiać się na chwili teraźniejszej, nie zastanawiać za bardzo, tylko pozwolić przepływać swobodnie.
Skupiać się, ale bez napięcia.
Tak, bardziej obserwować tak jakby bez angażowania się w to wszystko. Nie wiem, czy ty możesz coś właśnie powiedzieć tutaj może o koncepcji Eckharta i jak tutaj właśnie można do Zenona to odnieść, to skupienie się na chwili teraźniejszej.
Wiesz co, no to wydaje mi się, że to, co powiedziałaś, znaczy jest to piękna analogia jest, prawda? Pomiędzy tym fizycznym, kwantowo-fizycznym efektem Zenona, a tym właśnie nie zaciskaniu, nie zamrażaniu się, nie popuszczeniu trochę, to znaczy właśnie przyjęciu tego takiej, powiedzmy, kontemplacyjnej w pewnym sensie stanu umysłu kontemplacyjnego, prawda?
Mhm.
Żeby nie na siłę czegoś nie robić. Tak jak mówiłaś o tych natrętnych myślach, prawda?
Tak.
Żeby nie powracać, tego nie, tak jak mówiłaś, nie ruminować, nie... No bo wtedy blokujesz ewidentnie, prawda? Blokujesz jakby możliwość rozwiązania, no bo cały czas po prostu się osadzasz w tym takim stanie, gdzie rozmyślasz o tej potencjalnie negatywnej rzeczy, nie? Więc jeśli tworzy takie analogie, one tutaj faktycznie bardzo tak płynnie działają, bo to wydaje się zupełnie inna dziedzina, ale faktycznie coś w tym jest, prawda? Że jeżeli popuścimy tutaj trochę kontrolę, to pewne rzeczy nawet same się czasami rozwiązują, prawda?
Dokładnie, się rozwiązują.
Okazuje się, że problemu nie ma. Jak przestaniemy tak o nim natrętnie myśleć, to się sam jakoś tam rozwiązuje się, rozchodzi się po kościach, prawda?
Naprawdę. Ale tutaj, Damian, dobrze, że powiedziałeś o tym, bo często jest tak, zauważcie, macie jakiś problem trudny, nawet zależny od innych osób nawet, nie?
No.
I myślicie, jak tutaj przekonać daną osobę, żeby pomogła rozwiązać ten problem, albo żeby tutaj, nie wiem, coś związanego, powiedzmy, nie wiem, z rachunkami, czy nie wiem, ze sprawami codziennymi, że tutaj jakaś ciężka sytuacja, ale jak odpuścicie, zajmiecie się czymś innym, to nagle okazuje się, że na przykład dana osoba, nie wiem, zmieniła nastawienie wewnętrzne, albo coś się wydarzyło innego w rzeczywistości, co sprawiło, że to się rozpuściło, albo nagle, nie wiem, sprawy jakieś zaczynają znikać z biurek osób, które są decyzyjne. Nie wiadomo w jaki sposób, to wszystko też takie się wydaje niesamowicie magiczne. <laughs> <laughs> Także fajnie, że to wspomniałeś.
No, proszę, jaka piękna analogia. No tutaj tworzymy tę analogię pomiędzy naukami ścisłymi a psychologią, duchowością i efekt Zenona jest idealnym tego przykładem, że tutaj <clears throat> pewne mechanizmy, mimo że z odległych dziedzin i tutaj ja przynajmniej nie twierdzę, że to jest dokładnie przeniesienie jednego z jednej dziedziny z nauki do duchowości, to jednak rzeczywiście można o tym mówić nawet podobnymi słowami, prawda? Że <clears throat> zamrażanie, niezamrażanie i tak dalej. No super, no.
No jestem ciekawa waszych właśnie pomysłów i koncepcji też właśnie na efekt Zenona jakby w tym codziennym życiu, więc jak macie jakieś takie fajne pomysły, to podsyłajcie koniecznie w komentarzach, czy piszcie nawet po prostu, bo to jest no, moim zdaniem niesamowicie inspirujący temat faktycznie. <laughs> Czy jeszcze chcesz coś powiedzieć na temat efektu Zenona?
Nie, czekamy też, jestem ciekawy waszych komentarzy, jakichś przykładów może z życia. Także piszcie.
No, <laughs> tak.
No, pozdrawiamy was.
Dziękujemy, pozdrawiamy Was z Genewy. Ci, którzy nie oglądali poprzedniego odcinka, to mogę Wam powiedzieć, że tutaj jesteśmy właśnie, bo Damian tutaj w CERNie robi badania, tak?
No już skończyłem w tym momencie, tak?
Przyjechał tutaj, <laughs> teraz już wracamy.
Wracam do domu, ale...
<laughs> Ale właśnie tutaj dlatego jesteśmy, bo tutaj jakby służbowo, <laughs> badawczo. No, także do usłyszenia w następnym odcinku i dziękujemy Wam za wsparcie.
<laughs> Cześć. No, dzięki.
<laughs> I dziękujemy Wam za kawy, bo ostatnio sporo faktycznie po ostatnim odcinku kaw dostaliśmy od Was, także mamy jeszcze więcej energii do pracy, także dziękujemy <laughs> za kawy.
Trzymajcie się. Dzięki wielkie. No, trzymajcie się.
No pa!
Pa, hej.